Już po raz piąty młodzież z Gimnazjum numer dwa w Tarnowie spotkała się z młodzieżą niemiecką, która przez cały tydzień przebywa w Tarnowie. Poznają kulturę miasta i regionu, odwiedzą Kraków, Oświęcim i Zakopane.
Dzisiaj rozpoczęła się właśnie taka wizyta tygodniowa naszych przyjaciół z Niemiec w naszym mieście. W ramach tego pierwszy dzień upływa im przede wszystkim tutaj na takim oficjalnym rozpoczęciu, a później y, oglądają lekcje, w jaki sposób odbywają się u nas lekcje, oglądają szkołę, jak ta szkoła wygląda, czyli od strony takiej technicznej, można nazwać nawet kuchennej właściwie, a później już to są wycieczki po regionie, Oświęcim, Kraków, Zakopane, taki program, który jest bardzo napięty, ognisko jest wspólne młodzieży naszej, młodzieży niemieckiej, także to jest w ramach tych, tego tygodnia właściwie, w którym oni tutaj u nas przebywają. Poznają swoją kulturę, swoją tradycję, a także poznają nasz region. Zdają sobie sprawę z pewnych kulturowych przede wszystkim rzeczy, natomiast generalnie rzecz biorąc, no, niewiele się różnimy pod wieloma względami od naszych przyjaciół niemieckich.
A to wszystko w ramach stałej współpracy ze stroną niemiecką. We wrześniu uczniowie Gimnazjum numer dwa w Tarnowie pojadą do Niemiec z rewizytą.